dwudziestego szóstego czerwca, czwarta dwadzieścia siedem. Zaczynamy kolejny dzień swojego życia od placu zabaw. A jak plac zabaw, to dipy na poręczach. Jadziemy. Ile będzie, tyle będzie. Opa. Opa.
Dobra, czternaście tylko. Nie ma już formy, jak była.
Pustki na placach. Jestem na trzecim obiekcie. I jedna pajęczyna mi wpadła. Taka zawieszka. Zerkajcie, dopiero czwarty plac oddaje pięćdziesiąt groszy. I tu już widzę dwadzieścia groszy. Pod ławeczką. No i elegancko. I chyba dziesięć groszy będzie tutaj. Tak. Mamy dziesięć groszy, czyli co? osiemdziesiąt groszy na tym obiekcie. Przede mną osiem huśtawek, aż po horyzont. Widzicie? Zaczynamy. Sygnał na pięćdziesiąt groszy. Czy tak będzie? Tak, będzie tak. Heh, fajno. Ładnie. Zaczyna sypać, widzicie? Trzy place bida, a czwarty plac oddaje. Jakiś ten sygnał niemrawy, ale kopniemy. O, kolejne pięćdziesiąt groszy. Wow. Super, super. Poprosimy większe nominały. Jestem w słuchawkach dzisiaj, jak zauważyliście pewnie. O, i to by było na tyle. Lecę jeszcze zrobić piaskownicę. O, a tu ładny sygnał. Ej, na dwa ziko. Patrzcie. Wyszedłem z huśtawek i mam dwa złote. Wow. I jakiś szajs metal obok. Grosik. I jeszcze jeden sygnał. Na dziesięć groszy. No patrz pan, wysypał się ktoś. dwa jedenaście. Może być. Szajsowaty. Sygnał oddał taką kulkę metalową. Po czterech placach mam cztery złote. Spójrzmy, czy na piątym się to zmieni. Ściągnąłem słuchawki. Nieco przyciszę. I jadymy. Na razie tylko grosik, ale jest tu jakiś sygnał. Chyba szajs metalowy. O, dyszka. Na miejscu do fiflaków wychodzi kolejny grosik.
Takie dziadostwo małe, zobaczcie. Zatyczka do kolczyka, złotego koloru. Heh, może nawet jest złota. Szok. Widzicie, jakie jest szczuły? Legend? A tu dla porównania jeden grosik. No jest. Już lepiej być nie musi, prawda? Skoro takie małe dziabągi targa. Przy ławeczce sygnał trzydzieści trzy. I jeszcze jeden grosik. Słonko się pojawiło. Robi się coraz cieplej. Dlatego słuchawki zdjęte. Nie chcę, żeby mi się dynka ugotowała. Przy tej ławeczce piękny sygnał na złotóweczkę. Patrz pan. No i jest zetka. Bardzo mnie to się podobuje. Mhm. Jakieś takie mieszane te sygnały. Jest dziesięć groszy. I jeszcze jakiś sygnał. I dwadzieścia groszy. I co? Piąty, łopan, jaka śruba. Piąty plac i pięć złotych przekroczone. Ale skoro jesteśmy na tym placu, to są moje ulubione poręcze, takie szerokie. Ja lubię tak szeroko. To co? Druga seria.
piętnaście. Z bólem. Uff, nie ma formy dzisiaj.
Dostrugałem dziesięć groszy na placu numer sześć. Dłużej nie mogę tego znieść. W drodze do auta mam takie boisko jeszcze. A więc je zahaczyłem. Już widzę na oko jedną monetkę. Chyba dziesięć groszy. Tak, pod ławeczką. Dobre i to. Przejdę się tylko raz. Nie chce mi się tutaj za dużo czasu poświęcać na to boisko. Idę tam, gdzie świeże ślady są. Czyli znaczy, że grały. Oho, trzydzieści pięć. Żółte grosze. Tak, pięć gry. No i patrz, piętnaście groszy dorzuciłem, a już mogłem jechać. Może więcej tego będzie, co? Tu są świeże ślady. Tu się ktoś poruszał.
O. No nie mów, że dwa ziko będzie. Taki sygnał jest. trzydzieści siedem, trzydzieści osiem. <laughs> Oczywiście, że tak. Uuu, warto było tu wpaść. Może zrobię bardziej, co? Dokładnie. To boisko. Tu już dwa piętnaście więcej niż, niż było. Czwóreczka sygnał, sześć metalowy grosik. No i fajnie. Czyli już dwa szesnaście dorzuciliśmy. No to mnie się podobuje, panie. Dawać, dawać więcej. Piąteczki poproszę. Sygnał pięć, czyli sześć metal. I jest. Dwa grosiki. Dorzucam dwa gry i cały ten plac numer siedem oddał jakieś siedem groszy. Ale spójrzcie na te ślady. Widzicie? Na oko ludko są. Na całej piaskownicy. Oznacza to, że była tu konkurencja. A my już kosimy monety na ósmym placu i tu mam jakiś sygnał obiecujący. Co on nam obiecuje? Ta, obiecujący. Gówno. Taki ołówek z ameliniowym trzymaczem do gumki. <laughs> Tak to mogę nazwać. No nieważne. Ja już miałem cichą nadzieję, że może nawet piąteczka będzie. To samo tutaj jakiś śmieciuch. Sygnał numer osiem. sześć metal. Łopanie. Kawał złomu. Śmieci do śmieci. I co, zmykamy gdzieś dalej, bo tutaj bieda. Szósta zero sześć, cztery tysiące czterysta kroków. Lecimy podliczyć, ile kasy mamy po ośmiu obiektach. osiem groszy brakuje do ośmiu złotych. Taka sytuacja. A my lecimy gdzieś dalej. Jestem na placu numer dziewięć i patrzcie, widzę z daleka. <laughs> Ja pierdzielę, co to jest? Jeden grosik i piątka. Ja pierdykam. Coś pięknego. To ile mamy? osiem. Bez siedmiu groszy w tym momencie. trzynaście ziko. Bez siedmiu groszy. To mnie się podobuje. Coraz bardziej. Fajno.
Tu jakiś głębszy sygnał. Głęboko to my nie chcemy kopać. Dobra, chyba jest. Tak jest, kapsel, wspaniale. pięć groszy brakuje do trzynastu ziko, ale mam ładny sygnał. Na pięćdziesiąt groszy albo na złotówkę. Ta, pięknie. Albo na zrywkę, baranie. Nieraz idzie pięknie, a nieraz zobaczcie, dziubie po jednym groszu. Czyli co jeszcze? Jakieś dwa grosze do trzynastu ziko brakuje. Co to? A malinowy śmieć? Chyba tak. Patrz, tajta, znalazłem chusteczki nawilżające do czyszczenia okularów. Sprawdzimy, czy to działa. Ty, poczekaj, z tego piasku. Wyczyścimy. Bieremy na ten przykład okulary i czyścimy. Okulary to już są do wymiany dawno, już te szkła są. Chyba tak, wie pan? Tak pan często mnie widzi, że chyba warto, nie? <laughs> Żeby pan wiedział, i to tony, nie? No wam powiem, że efekt nie jest zadowalający. Jakieś pomazane te okulary teraz są tłuste jeszcze bardziej niż były. Nie wiem. Nie polecam tych chusteczek. Pan się zainteresował moją działalnością. Pan, który tutaj często sprząta na terenie szkoły. Także rośnie mi konkurencja. Jak pan kupi wykrywacz, to już nie będę miał co szukać. <laughs> Kupuj to wszystkie. Mnie to tam nie przeszkadza. Dawaj, dawaj, miejsce do fiflaków. Poproszę o jakieś monety. Będzie amelinowy śmieć. Oczywiście, że tak, proszę pana. I do sakwy. Uuu, dziesięć groszy będzie, a więc pęknie trzynaście ziko w końcu. No patrz pan. Superancko. I będą żółte grosze. Szajs metalu. I chyba będzie jakiś szajs metal. Tak, jeden grosik. Ale patrzcie, co sobie podrzuciłem przed chwilą. Ja pierdzielę, patrzcie na to. Rancik, piąteczka. <laughs> osiemnaście ziko. Ja pierdykam, jeszcze dwa złote i można uciekać do domu. Będą dwie dyszki. Pięknie idzie. Tego się, żem panie nie spodziewał, że będzie tak dobrze. A miało być tak źle. No i fajno. No polecam, polecam kupować wykrywacz, panie.
Można se życie na nowo ustawiać. A co to jest za dziabąk, patrzcie. Ogniwko łańcuszka. Raczej nie jest to srebro. I dokładam dwadzieścia groszy i lecę robić trzecią serię. Tu bardzo wysoko jest to zrobione, więc trzeba się wspiąć na to. Starczy, dwanaście razy, trzecia seria. Dobrze jest. Tu za płotem jest taki mini obiekt. Zrobimy go na szybko, co? On potrafił zaskoczyć pozytywnie. Jakiś szajs metalik. Taka tam docięta śruba.
Sygnał numer dwa łamane przez trzy i masz jeden grosik. trzy łamane przez cztery. Kolejny grosik. pięć do siedmiu. pięć groszy. Wow, patrzcie. Tak to leci. Tak to leciało. Tu będzie kapsel, niestety. Tak, zgadza się wszystko. Łot harnasia. Tu na oko też widzę kapsel. Też go podniosę.
Łopanie. Kawał podkowy. Czy inne coś. Nie, to nie będzie podkowa. Takie żelastwo. Robimy atakiren na huśtawkę. Szajsowo jakoś takoś. E, szajs metalowa zetka. Juhu. Pięknie, to co? Mamy dziewiętnaście ziko. Plan był taki, żeby na obiekcie numer dziesięć dostrugać do dwóch dyszek, ale chyba się nie uda. Nieważne, patrzcie, jeden grosik, serduszko, widzę, że rozdupcyło się dzieciątku. Jakaś biżuteria. Widzicie? Zbieram. Tu. O. Wow. Takie rzeczy. Opa. A co to jest? A tu już kawałek szkła. Heh. To raczej nie jest element biżuterii. Ale widzę tutaj jeszcze taki koralik.
I jeszcze jeden koralik. Mniejszy. I tu widzę koralik. I jeszcze jeden koralik. Okej, wystarczy teraz. Nie wydurniaj się, dzieciuku. No proszę, mam dwa grosze, ale patrzcie na to, jaka znajda. Dwie panie łyżeczki leżą. Jedna obok drugiej. Tu jedna i tu druga. Także możemy sobie wcinać. Albo coś zagrać. O panie, sygnowane są. Uhuhu. Ta jakie sygnatury ma. Widzicie takie rzeczy? Mm, chyba będę bogaty. Ikeła. Patrzcie, z Ikeły jedna, a druga jakaś lepsza. Ale ja ślepy jestem. Szósta pięćdziesiąt pięć, pięć tysięcy osiemset kroków i zobaczcie, nieco śmieci, trochę biżuterii do złożenia i dwie dyszki bez czterdziestu groszy. Mam dziewiętnaście sześćdziesiąt. No i fajnie, mi to pasuje. Patrz, tutaj ta zmiana narzędzi. Co ja teraz będę robił z tą siekierą? Jak myślicie? Tłumaczę i objaśniam. Ten nasz wielki, olbrzymi magnes sto na pięćdziesiąt. Właśnie teraz będziemy uzbrajać w linę, którą udało mi się kupić za jedną piątą ceny. Ostatnio widzieliście w którymś z odcinków, jak chciałem kupić w Bricomarché, ale nie będę przepłacał. No nic. Jedziemy z tematem. Linę oczywiście montuję bez żadnych wiązań, jak już pewnie wiecie. Dobra, teraz tak, żeby to miało ręce i nogi, to przekładamy te nasze dziabąki takie o, żeby, żeby to spiąć. Teraz, nie wiem, czy to wszystko będzie widać, ale jakoś sobie poradzimy. Linę przekładamy przez tą szeklę. O panie, co ta lina taka gruba? Miała być osiem milimetrów, a wydaje się grubsza. W końcu się udało, słuchajcie, tą linę tu przełożyć. Teraz, skoro już mamy to na szekli, to przekładamy teraz przez te nasze dziabągi ameliniowe. One nie są z aluminium, one są z nierdzewki. Dobra, znów się nam nożyczki do tego przydadzą. O, podwadzę sobie. O, stryk, fajno. To się udało. Teraz drugi.
O, jeszcze sprawniej. O, fajno. Pstryk. I patrz tajta, ludziska. O co mnie chodzi? Jak już mamy w tej postaci, to teraz dobijemy te zaciski siekierą i mamy praktycznie gotowy do użytku magnes. Później można go zabezpieczyć czymś takim, koszulką termokurczliwą. Ja dzisiaj tego nie będę robił, zrobię to kiedyś tam w domu. Mam tu taki pręt. Dociskam go, zobaczcie na ten zacisk. Dociskam na zacisk. I będę teraz naparzał siekierą, żeby on się ładnie tam przygniótł. Nie wiem, czy to się uda, ale spróbujemy. Patrz tajta na efekt. Niechcący mi się udało. Wow. Z tej strony zaraz zrobię to samo z tej strony i z drugim dziabągiem. Ej, siekiera, uważaj. Za blisko jest, bo zaraz ci łapy utnę o ten magnes. Dobra. Może z tej strony jakoś sobie podejdę, będzie wygodniej. Okej, nie no. Solidna robota, daras, kurczę, dziecioko, jak fajnie. I tak przygotowany magnes, bez żadnych węzłów, posłuży kilka ładnych lat. Dziękuję za uwagę i proszę korzystać z mojej wiedzy. O, i teraz przydałaby się zapalniczka, ale ja nie palę, słuchajcie. Pstryk. Mamy tutaj koszulkę termokurczliwą. Zakładamy ją tutaj. I teraz opalamy ją na ogniu i będzie ładnie trzymać tutaj, zabezpieczać nam linę. I co, podoba Wam się taki układ? Jest taka podpowiedź ode mnie. To samo zobaczycie u kolegi Neodymowy Mario. Był to kiedyś również mój kolega, ale już nie jest. Nieważne. Także zerknijcie na jego kanał. Jeszcze raz powtarzam, Neodymowy Mario. Znajdziecie wśród jego filmów taki tutorial właśnie, jak robić takie rzeczy. Ja na dzisiaj kończę i być może następnym razem zobaczymy się z magnesem, ale wcale niekoniecznie.